Do roku 1948 Witold Pilecki przetrwał piekła na ziemi, takie jak obóz koncentracyjny Auschwitz, Powstanie Warszawskie oraz walkę z dwoma największymi reżimami totalitarnymi XX wieku, nazistowskimi Niemcami i Związkiem Radzieckim. Dobrowolnie podejmował misje, które inni uważali za samobójcze. Poświęcał wszystko dla ideałów wolności, sprawiedliwości i patriotyzmu. Jednak jego odwaga nie doprowadziła do chwały, lecz do tajnego procesu, miesięcy okrutnych tortur i bezimiennego grobu w sercu Warszawy. Został stracony przez tych samych komunistów, z którymi walczył. Jego historia została pogrzebana na dekady pod reżimem komunistycznym. Wyłoniła się dopiero po upadku żelaznej kurtyny w 1989 roku. Stała się żywym dowodem na niezłomną odwagę człowieka wobec mroku historii. Dziś jest uważany za jednego z największych bohaterów Polski. Jego dziedzictwo nadal inspiruje kolejne pokolenia. Witold Pilecki urodził się 13 maja 1901 roku w Olonecu, odległym miasteczku w Karelii należącej do Imperium Rosyjskiego. Pochodził z polskiej rodziny szlacheckiej mówiącej po polsku, z herbem Leliwa. Jego ojciec, Julian Pilecki, był leśniczym pracującym dla władz rosyjskich. Matka, Ludwika Osiecimska, przekazała mu głęboką miłość do historii i niepodległości Polski poprzez opowieści o przodkach. Rodzina Pileckich wywodziła się z historycznych ziem Wielkiego Księstwa Litewskiego. Ich przodkowie zostali wysiedleni z guberni nowogródzkiej za udział w powstaniu styczniowym w latach 1863-1864 przeciwko panowaniu carskiej Rosji. To spowodowało utratę większości majątku i życie na wygnaniu. Witold był czwartym z pięciorga dzieci. Od najmłodszych lat widział kulturowe represje wobec Polaków pod rządami rosyjskimi. W 1910 roku rodzina przeniosła się do Wilna, obecnie Wilnius na Litwie, aby on i rodzeństwo mogli uczęszczać do polskich szkół. Uniknęli w ten sposób rusyfikacji systemu edukacyjnego. Tam dołączył do tajnego Związku Harcerstwa Polskiego. Podczas I wojny światowej w 1916 roku, aby uniknąć niebezpieczeństw wojny i rewolucji rosyjskiej, został wysłany do Orła w Rosji. Tam uczęszczał do gimnazjum i założył lokalny oddział Związku Harcerstwa Polskiego. Organizował tajne zajęcia, takie jak nauka historii Polski i przygotowania do przyszłej niepodległości. Te lata ukształtowały jego niezłomny charakter. Wpoił mu wiarę, że Polska musi być wolna od obcego jarzma. Po rewolucji lutowej w Rosji w 1917 roku i zakończeniu I wojny światowej Pilecki wrócił do Wilna w 1918 roku. Natychmiast dołączył do sił samoobrony litewsko-białoruskiej pod dowództwem generała brygady Władysława Wejtki.
Walczył przeciwko siłom bolszewickim próbującym zająć region. Gdy Wilno wpadło w ręce bolszewików 5 stycznia 1919 roku, uczestniczył w wojnie partyzanckiej za liniami wroga. Prowadził małe rajdy i zbierał informacje wywiadowcze. Przed wycofaniem się do Białegostoku. Tam wstąpił do nowo utworzonej Armii Polskiej w stopniu szeregowego. Szybko zaangażował się w wojnę polsko-bolszewicką w latach 1919-1920. Służył pod kapitanem Jerzym Dąbrowskim w operacjach ataku na Wilno, Kijów w 1920 roku i obronie Grodna z jednostką kawalerii. Tam widział zacięte walki z kozacką kawalerią sowiecką. 5 sierpnia 1920 roku dołączył do 211 Pułku Ułanów. Uczestniczył w Bitwie Warszawskiej, jednej z decydujących bitew XX wieku, gdzie armia polska pod dowództwem marszałka Józefa Piłsudskiego pokonała Armię Czerwoną. Uratowała w ten sposób Europę przed falą komunizmu. Brał też udział w bitwie w Puszczy Rudnickiej, gdzie jego jednostka zniszczyła dużą siłę bolszewicką. Następnie wspierał bunt Żeligowskiego w październiku 1920 roku, operację pod fałszywą flagą dowodzoną przez Piłsudskiego w celu zajęcia Wilna od Litwy. Pomogło to Polsce kontrolować region. Do końca wojny z traktatem ryskim w marcu 1921 roku Pilecki awansował na stopień plutonowego. Przeszedł do rezerwy. Otrzymał Krzyż Walecznych po raz pierwszy za swoje zasługi. Po wojnie ukończył nieregularny kurs oficerski kawalerii w Szkole Podchorążych Rezerwy Kawalerii w Grudziądzu. Zdał maturę w tym samym roku. Zapisał się na Wydział Sztuk Pięknych Uniwersytetu Stefana Batorego w Wilnie. Tam rozwijał pasję do malarstwa i poezji. Musiał jednak porzucić studia w 1924 roku z powodu trudności finansowych i pogarszającego się zdrowia ojca. Zmusiło go to do powrotu i zarządzania rodzinnym gospodarstwem. W lipcu 1925 roku został przydzielony do 26 Pułku Ułanów w stopniu chorążego. Awansował na podporucznika w 1926 roku z seniorytetem od 1923 roku. We wrześniu tego roku odziedziczył rodzinny majątek Sukurcze w powiecie lidzkim, województwie nowogródzkim. Był to rozległy obszar wiejski z żyzną ziemią, ale wymagający ciężkiej pracy. W 1931 roku ożenił się z Marią Ostrowską, lokalną nauczycielką. Mieli dwoje dzieci, Andrzeja urodzonego w 1932 roku i Zofię urodzoną w 1933 roku. Oboje urodzili się w Wilnie. Pilecki stał się szanowanym liderem społeczności. Wspierał lokalnych rolników, zakładając spółdzielnie rolnicze. Organizował bezpłatne kursy z nowoczesnego rolnictwa i umiejętności życiowych.
Zajmował się amatorsko poezją i malarstwem jako formą relaksu. Zorganizował program przysposobienia wojskowego Krakus w 1932 roku, lokalny program milicji przygotowujący do potencjalnych konfliktów. Dowodził jeden eskadrą przysposobienia wojskowego Lida pod 19 Dywizją Piechoty do 1937 roku. Tam szkolił setki młodych ludzi w umiejętnościach walki i przetrwania. W 1938 roku otrzymał Srebrny Krzyż Zasługi za działalność społeczną. Pokazał, że nie jest tylko wojownikiem, ale także oddanym liderem społeczności. Jako oficer rezerwy Armii Polskiej Pilecki został zmobilizowany 26 sierpnia 1939 roku jako dowódca plutonu kawalerii w 19 Dywizji Piechoty pod generałem brygady Józefem Kwaciszewskim w Armii Prusy. Jego jednostka brała udział w kampanii wrześniowej przeciwko inwazji nazistowskich Niemiec 1 września 1939 roku we współpracy ze Słowacją i później Związkiem Radzieckim 17 września. Dywizja została prawie zniszczona w bitwie pod Piotrkowem Trybunalskim w nocy z 5 na 6 września 1939 roku. Tam Niemcy używali taktyki błyskawicznej z czołgami Panzer i lotnictwem Luftwaffe, by zmiażdżyć siły polskie. Resztki utworzyły 41 Dywizję Piechoty, gdzie Pilecki służył jako zastępca dowódcy dywizjonu kawalerii pod majorem Janem Włodarkiewiczem. Prowadził małe kontrataki, niszcząc 7 niemieckich czołgów, zestrzeliwując jeden samolot Junkers Ju-87 i niszcząc dwa inne na ziemi. Pokazał wybitne umiejętności bojowe. Po inwazji sowieckiej z wschodu 17 września dywizja została otoczona i poddała się 22 września pod Tomaszowem Lubelskim. Zamiast wycofać się przez Rumunię zgodnie z rozkazem naczelnego wodza Edwarda Śmigłego-Rydza, Pilecki i Włodarkiewicz pozostali w Polsce. Ukryli się, by działać w podziemiu przeciwko okupantom niemieckim i sowieckim. Kontynuowali walkę z cienia. 9 listopada 1939 roku w Warszawie Pilecki współzałożył Tajną Armię Polską wraz z Włodarkiewiczem, Jerzym Maringe, Jerzym Skoczyńskim oraz braćmi Janem i Stanisławem Danglami. Włodarkiewicz dowodził, a Pilecki odpowiadał za organizację. Rozwijał Tajną Armię Polską w miastach takich jak Warszawa, Siedlce, Radom i Lublin. Rekrutował setki członków z weteranów i intelektualistów. Pracował jako kierownik magazynu kosmetyków jako przykrywka. Od listopada 1939 do maja 1940 roku był inspektorem i szefem sztabu Tajnej Armii Polskiej. Od sierpnia 1940 roku dowodził sekcją 1 do spraw organizacji i mobilizacji. Planował małe akcje sabotażowe przeciwko nazistom.
Tajna Armia Polska podkreślała wartości chrześcijańskie i patriotyzm. Ale doszło do konfliktów ideologicznych. Włodarkiewicz stopniowo obwiniał klęskę Polski o brak czystego katolickiego nacjonalizmu. Stał się antysemitą i dążył do fuzji z ekstremistycznymi grupami współpracującymi z nazistami, takimi jak Narodowe Siły Zbrojne. Pilecki stanowczo sprzeciwił się i zgłosił to pułkownikowi Stefanowi Roweckiemu z rywalizującego Związku Walki Zbrojnej. Związek Walki Zbrojnej promował równouprawnienie Żydów i przekazywał wywiad aliantom zachodnim. W sierpniu 1940 roku, gdy Tajna Armia Polska planowała połączyć się ze Związkiem Walki Zbrojnej, później Armia Krajowa, Pilecki zgłosił się na ochotnika lub został poproszony do infiltracji Auschwitz. Obóz wówczas uważano za więzienie dla więźniów politycznych Polski. W 1940 roku w Warszawie krążyły plotki o tajnym niemieckim obozie niedaleko Oświęcimia Auschwitz. Były doniesienia o masowych aresztowaniach, torturach i egzekucjach intelektualistów, oficerów i jeńców wojennych Polaków. Polskie podziemie potrzebowało kogoś wewnątrz, by potwierdzić zbrodnie, zebrać wywiad i zorganizować potencjalny opór. 19 września 1940 roku Pilecki dobrowolnie dał się aresztować podczas nazistowskiej łapanki ulicznej w dzielnicy Żoliborz w Warszawie. Używał pseudonimu Tomasz Serafiński, uważanego za zmarłego w więzieniu. Został przewieziony do Auschwitz 21-22 września z 1705 innymi więźniami w pierwszej transporcie z Warszawy. Otrzymał numer obozowy 4859. Wewnątrz znosił brutalne warunki. Chroniczny głód z racjami zaledwie 1000 kalorii dziennie, przymusową pracę 12-14 godzin w kamieniołomach lub budowach, codzienne bicie przez kapo i SS oraz epidemię chorób jak tyfus i gruźlica. Przetrwał ciężkie zapalenie płuc dzięki pomocy współwięźniów. Potajemnie zbudował sieć oporu Związek Organizacji Wojskowej, zaczynając od 5 pierwszych członków i rozwijając w małe komórki po 5 osób. Podnosiło to morale, dystrybuowało skradzione zasoby, zbierało wywiad i szkoliło do przejęcia obozu. Związek Organizacji Wojskowej zjednoczył mniejsze grupy podziemne z więźniów polskich, żydowskich i jeńców sowieckich. Rozrósł się do setek członków. W 1941 roku awansował na porucznika poprzez kontakty zewnętrzne ze Związkiem Walki Zbrojnej. Pilecki dokumentował przemianę obozu więziennego dla Polaków w centrum eksterminacji Żydów. Notował przybycie jeńców sowieckich w 1941 roku, pierwsze eksperymenty z gazem Zyklon B w bloku 11 oraz budowę krematoriów w Birkenau w 1942 roku. Używając ukrytego radia schowanego w drewnianej skrzynce i uciekinierów jako kurierów, Wysłał ponad 20 raportów do polskiego rządu na uchodźstwie w Londynie poprzez pośredników w Warszawie. Szczegółowo opisywał zbrodnie, ponad 1000 więźniów umierających codziennie na tyfus, barbarzyńskie eksperymenty medyczne doktora Józefa Mengele na bliźniętach i więźniach oraz masowe egzekucje przez rozstrzelanie lub gaz. Raporty Pileckiego były jednymi z pierwszych ostrzeżeń aliantów przed Holokaustem. Zawierały szczegóły o pociągach przywożących Żydów z całej Europy na śmierć. W tajnej wiadomości z 1942 roku wezwał do bombardowania torów kolejowych do obozu i krematoriów, by zatrzymać transporty i uratować miliony żyć. Ale alianci odrzucili, powołując się na priorytety wojskowe, jak kampania w Afryce Północnej lub obawy o wykonalność. Doprowadziło to do wielkiego rozczarowania polskiego ruchu oporu. Niezrażony, Pilecki planował powstanie w obozie. Koordynował z Związkiem Organizacji Wojskowej, by zbierać skradzioną broń i czekać na sygnał zewnętrzny. Jednak gdy stało się jasne, że nie będzie wsparcia od aliantów lub Związku Walki Zbrojnej, a ryzyko wykrycia rosło z powodu czystek SS, zdecydował się na ucieczkę, by osobiście dostarczyć dowody do Londynu. W nocy 26 kwietnia 1943 roku, po 947 dniach w Auschwitz, Pilecki wraz z dwoma towarzyszami, Janem Redzejem i Edwardem Ciesielskim, obezwładnili strażnika piekarni, przecięli elektryczne ogrodzenie narzędziami domowej roboty i uciekli do lasu. W skradzionych mundurach SS unikali codziennych patroli, przekraczali rwącą Wisłę i przetrwali na znalezionym jedzeniu od lokalnych rolników. Po 6 dniach męczącej podróży Pilecki dotarł do Warszawy. Tam otrzymał tajną opiekę medyczną i sporządził kompleksowy raport Witolda, dokument liczący 100 stron ujawniający machinę śmierci obozu, w tym mapy, listy ofiar i opisy procesu eksterminacji. Powróciwszy do Armii Krajowej, Pilecki uczestniczył w Powstaniu Warszawskim, które wybuchło 1 sierpnia 1944 roku, desperackiej próbie wyzwolenia stolicy przed przybyciem Armii Czerwonej. Jako dowódca kompanii w dzielnicy Żoliborz prowadził odważne ataki na pozycje niemieckie, takie jak posterunek policji i magazyny broni. Wytrzymał 63 dni bombardowań przez Stukasy i walk ulicznych z SS i Wehrmachtem. Zorganizował system tuneli podziemnych do przemieszczania się, dystrybucji amunicji i opieki nad rannymi. Widział śmierć tysięcy towarzyszy i cywilów. Powstanie pochłonęło ponad 200 0 polskich żyć.
Ale Pilecki przetrwał kapitulację 2 października 1944 roku. Został uwięziony w Oflagu 7A, niedaleko Murnau w Bawarii, gdzie kontynuował organizację tajnego oporu i notował o zbrodniach niemieckich. Został wyzwolony przez siły amerykańskie 29 kwietnia 1945 roku. Z końcem II wojny światowej Pilecki mógł emigrować do Anglii lub Ameryki jak wielu towarzyszy. Wybrał jednak powrót do okupowanej przez Sowietów Polski, by kontynuować walkę z komunizmem. Wierny rządowi na uchodźstwie w Londynie, ponownie działał w podziemiu. Zbierał wywiad o zbrodniach komunistycznych, deportacjach setek tysięcy Polaków na Syberię, fałszowanych wyborach w latach 1946-1947 i represjach wobec Kościoła katolickiego z aresztowaniami księży i zamykaniem klasztorów. Dokumentował metody tortur Narodowego Komisariatu Spraw Wewnętrznych, takie jak konwejer, ciągłe tortury i sfingowane procesy przeciwko bojownikom oporu Armii Krajowej. W lipcu 1945 roku dołączył do wywiadu II Korpusu Polskiego pod generałem Władysławem Andersem w Ankonie we Włoszech. Tam otrzymał dodatkowe szkolenie wywiadowcze. W październiku 1945 roku dostał rozkaz powrotu do Polski w obliczu pogarszających się relacji z reżimem wspieranym przez Sowietów. Dotarł do Warszawy w grudniu. Tam zorganizował sieć wywiadowczą z byłych członków Tajnej Armii Polskiej i Związku Organizacji Wojskowej. Używał pseudonimów jak Roman lub Witold i prac przykrywkowych jak sprzedaż biżuterii, malowanie etykiet na butelki i zarządzanie magazynem. W lipcu 1946 roku jego przykrywka została zdemaskowana przez Ministerstwo Bezpieczeństwa Publicznego z powodu zdrady wewnętrznej. Anders nakazał ewakuację, ale Pilecki pozostał z powodu rodziny. Żona Maria nie chciała emigrować bez dzieci, które były małe, i braku zaufanego zastępcy. Rozkaz został anulowany na początku 1947 roku. Kontynuował wysyłanie raportów do Londynu przez tajne kanały, ale komuniści zaciskali pętle z wielkimi czystkami przeciwko weteranom Armii Krajowej. 8 maja 1947 roku Pilecki został aresztowany przez Urząd Bezpieczeństwa, polską tajną policję, w mieszkaniu w Warszawie po miesiącach śledzenia. W ciągu miesięcy uwięzienia w więzieniu Mokotów znosił okrutne tortury, bicie gumowymi pałkami do złamania kości, wyrywanie paznokci, stanie w zimnej wodzie przez godziny i tortury psychologiczne groźbami wobec rodziny. Mimo to odmawiał wydania towarzyszy. Zasłynął słowami do śledczego: Auschwitz to była igraszka w porównaniu z tym, wskazując, że okrucieństwo komunistów przewyższało nazistów.
W sfingowanym procesie od 3 do 15 marca 1948 roku oskarżono go o szpiegostwo na rzecz imperialistycznego rządu brytyjskiego, spisek morderstwa urzędników komunistycznych i zdradę przeciwko Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej. Procedura była całkowicie zmanipulowana, świadkowie zmuszeni do fałszywych zeznań, dowody sfabrykowane z podrobionych dokumentów, a sąd prowadzony przez komunistycznych sędziów bez prawdziwej obrony. 15 maja 1948 roku skazano go na śmierć wraz z trzema towarzyszami. Ostatnie słowa na sali. Starałem się tak żyć, abym w godzinie śmierci mógł się raczej cieszyć niż lękać, wyrażając spokój wobec śmierci. 25 maja 1948 roku w więzieniu Mokotów w Warszawie Witold Pilecki został stracony strzałem w tył głowy przez Piotra Śmietańskiego, niesławnego kata Urzędu Bezpieczeństwa. Ciało wrzucono do bezimiennego grobu, prawdopodobnie na cmentarzu wojskowym Powązki, w kwaterze Łeł dla żołnierzy wyklętych, tajnym miejscu pochówku ofiar komunistycznych. Reżim komunistyczny wymazał jego imię z historii. Zakazał wspominania o jego czynach w książkach, prasie czy edukacji. Uważał go za reakcjonistę i agenta imperializmu. Przez dekady historia Pileckiego była całkowicie represjonowana pod Polską Rzeczpospolitą Ludową. Jego rodzina cierpiała. Żona Maria i dzieci żyli w ubóstwie pod ciągłym nadzorem Urzędu Bezpieczeństwa. Musieli zmieniać mieszkania wielokrotnie, by uniknąć nękania. Dopiero ruch Solidarność w latach 80. pod przywództwem Lecha Wałęsy i upadek komunizmu w 1989 roku przywróciły jego dziedzictwo poprzez publikację tajnych dokumentów. W 1990 roku został zrehabilitowany przez nowy polski sąd. W 2006 roku otrzymał najwyższe polskie odznaczenie Order Orła Białego od prezydenta Lecha Kaczyńskiego. W 2013 roku awansowano go na pułkownika. W 2012 roku jego raport z Auschwitz opublikowano po angielsku pod tytułem The Auschwitz Volunteer: Beyond Bravery. Zyskał globalne uznanie i został przetłumaczony na wiele języków. Dziś muzea, pomniki i filmy oddają mu hołd. Od Instytutu Pileckiego w Warszawie, założonego w 2017 roku, do badań historii XX wieku, po hollywoodzkie produkcje jak Raport Witolda i międzynarodowe wystawy, jednak wiele pytań pozostaje. Dlaczego alianci zignorowali jego ostrzeżenia przed Holokaustem, prowadząc do śmierci milionów? Czy jego wywiad mógł uratować więcej żyć, gdyby działano wcześniej? I dlaczego komunistyczna Polska tak bała się jego dziedzictwa? Życie Witolda Pileckiego jest latarnią oporu przeciwko totalitaryzmom, od nazistów po komunistów. W świecie pełnym kompromisów i strachu wybrał najtrudniejszą drogę.
Dowodził, że odwaga jednego człowieka może oświetlić najczarniejsze rozdziały historii. Przypomina nam o wartości wolności i godności ludzkiej.